Dzień dobry, czwartek, czwartego kwietnia. Jest prześliczny dzień, w odróżnieniu od, nie wiem, chyba ostatniego tygodnia, kiedy po prostu wiało tak, że się nie dało. Ja mam problem z wiatrem, nienawidzę. To jest po prostu coś, co na mnie działa gorzej niż deszcz, cokolwiek. Więc dzisiaj jest pięknie. Zakwitły tulipany. Tulipany zakwitły już w okolicach pierwszego kwietnia. Nawet widać, niektóre już opuszczają płatki, ale to nic, bo jest ich jeszcze bardzo dużo, żeby w ogóle się pokazały. No, nie, nie, nie widać wszystkich. E, tak, tak wiało. Hmm. <laughs> I to jest, e, to jest naprawdę mały, znikomy po prostu ślad tego, jak bardzo wiało. E, o, to jest piękne, prawda? To jest piękne. Jakoś nigdy wcześniej tej dąbrówki... No właśnie, tak wiało, że no, położyło mi się na, wątro- na, na, na wątróbce. <laughs> Na dąbrówce. E, ale tak. E, tutaj mamy trochę lilii i liliowców i, y, i, i tam, jest, tam są jeszcze rzeczy, które jeszcze nie wylazły z ziemi. Przynajmniej mam taką nadzieję, powinny się były posiać y, nagietki i mam nadzieję, że się posiały kosmosy. No, nieważne. W każdym razie y, właśnie w zeszłym tygodniu miałam akcję y, rozwożenia e, kompostu. To nie jest najlepszy kompost na świecie. To jest kompost, który powinien jeszcze troszkę sobie popracować w komorze kompostującej, ale jak się nie ma dobrego, to się używa taki, jaki się ma, nie? Oj, słoneczko, słoneczko. <laughs> To jest coś, co mnie bardzo cieszy. Białe żonkile. I, i ostrość jest nie wiadomo, nie wiadomo gdzie. Ja nie jestem filmowcem, okej? No. <laughs> E, to jest powojnik e, bylinowy. On e, codziennie, codziennie. <laughs> Co wiosnę odrasta od korzenia. E, też trochę cierpiał, jak tak strasznie wiało, dlatego jest taki rozchełstany, ale to nic, zaraz się go jakoś tam e, domontuję do tego buczka. To jest buk dawyk, bardzo go lubię. E, mimo uporczywego podsikiwania przez Sherlocka, e, hibiskus przeżył, ma pączki, których pewnie nie widać za bardzo, ale Ale to nic. <laughs> Uwierz mi na słowo, są tam pączki. I jeszcze, pomijając, że o, tu jest feeria. Feeria tulipanów. Wszystkie jakieś takie łososiowo-różowe. Natomiast jeszcze powinny w ziemi być białe, no i przede wszystkim czarne, moje ulubione, no ale jak nie ma jeszcze, to nie ma. <laughs> Poza tym to nie są cebulki sadzone w zeszłym roku, to są oczywiście cebulki sadzone dwa lata temu, trzy lata temu, e, cztery lata temu. E, I mm, no. I jednak mimo wszystko pięknie, pięknie rosną. Rzeczy do zrobienia dziś, które powinny były być zrobione bardzo dawno temu, ale przestraszyłam się, że jeszcze będzie zimno i pewnie jeszcze będą przymrozki. Nie było. E, więc ta cholerna róża, nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale bardzo poważnie podejrzewam, e, że ona się nazywa Shropshire. W każdym razie jest to Angielka, mam tylko Angielki. Ona naprawdę wymaga, wymaga, żeby ją ktoś skrócił o głowę, bo mm, trochę przegięła. <laughs> Zresztą podobnie jak większość innych róż. Wszystkie przegięły, wszystkie trzeba przyciąć. A tu są jeszcze szafirki. Szafirki w odróżnieniu od przebiśniegów rosną tutaj świetnie. Więc podejrzewam, że szafirki po prostu bardziej znoszą moją gliniastą ziemię. Przebiśniegi jakoś nie, nie chcą. Ale nieważne. Cieszmy się tym, co rośnie, a nie marudźmy, że coś nie chce, prawda? Lawenda przeżyła. Aż jestem w szoku. Oczywiście <laughs> tak, to jest jedna z prac, które trzeba wykonać pilnie, czyli wyplewić to wszystko. Wyplewić tamto wszystko. Bo tam jest pochowane w ziemi bardzo dużo rzeczy, typu czosnki ozdobne, tam są przegorzany, tam są mikołajki, mikołajki nawet trochę już widać. Tam jest naprawdę mnóstwo rzeczy, bodziszki, nie bodziszki, no pff, floksy, wszystko. Tylko że tego nie widać w tej chwili. Widać coś okropnego. Nawet mnie się to nie <laughs> podoba, mimo że ja generalnie lubię takie łąkowe ala rzeczy. Naprawdę, no nie. No nie, no muszę się za to zabrać. Tylko kiedy? Nie wiem. Nieważne. Kiedyś. Podobnie muszę się zabrać za tą grządkę, ponieważ w tej grządce, w tej grządce będę chciała posiać, tak jak już było jakiś czas temu, rumianek. A na to, że był jakiś czas temu rumianek, o tu jest dowód. A, yy, złapała się ostrość, czy nie złapała się ostrość? Gościu, jesteś? No, na filmie czy nie jesteś? Oto, to, to, to. No.
Uwielbiam ten obiektyw, ale on jest do zdjęć, nie do filmów. Dobra. No i tu jest pełno samozasianej roszponki, którą trzeba zjeść po prostu, bo roszponka jest pyszna. No, właśnie. E, I <laughs> o nie, tego nie było jeszcze wczoraj. Ja pierniczę. Szparagi. <laughs> No nie. No, to jest czad. Oczywiście, no i werbena patagońska, ale to jakby standard w tym <laughs> ogrodzie, ale że szparagi, no to jestem szczęśliwa. Hmm. Wisienki były. Były i kwitły cały marzec. Kwitły pięknie. I ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego z dnia na dzień yy, znajdowałam jakieś przeszkody, albo że nie było słońca, albo nie było, albo światło brzydkie, albo wiało, albo w ogóle coś. I nie zrobiłam, nie zrobiłam im zdjęcia, jak tak pięknie kwitły. Ale to nic, ponieważ jak tylko one stwierdziły, że może przestaną już, to zakwitły tawułki. I są piękne. I za chwilę, jak tylko tawułki przestaną, to zakwitnie e, świdośliwa, bo ona już tam ma pączki, a potem zakwitną derenie, e, a w międzyczasie bzy, bo one też już mają pączki i to całkiem duże. A jeszcze tutaj, o, żeby nam nie było bardzo przykro, że przestały kwitnąć wisienki, to tutaj kwitnie migdałek, który jest cierpiący bardzo. Dlaczego jest cierpiący? Dlatego dzięki koty, po prostu dzięki koty. Tutaj próbowałam zrobić jakąś taką barierę i rzeczywiście ona chyba poskutkowała, ponieważ już od jakiegoś czasu nie widzę, żeby te koty się znęcały nad migdałkiem, ale no, mógłby być <laughs> piękniejszy. Eee, ale to nic. Kwitnie dzielnie. Tak, jest super. No dobra. Tutaj mamy jeszcze, tutaj mamy jeszcze pąki na bzie. O tak, pąki na bzie. Ja naprawdę nie wiem, czy to się ostrzy, czy nie ostrzy, ponieważ ekrany L C D to jest dla mnie zło i ja na nich nie widzę po prostu. W ogóle jestem ślepa, no ale dobra, no to już jakby wypada w tym wieku. I teraz tak, to jest coś, co jest cudowne. To jest stara śliwka. Ta śliwka tutaj, no, że tak powiem, jest tubylcza. Czyli ona była, zanim kupiliśmy dom. E, I była strasznie biedna. Ostrzysz się? No może jesteś ostry. Była strasznie biedna e, i myśmy ją dość dramatycznie przycięli. O, tam są w ogóle... Y, To jest karmnik na obciętym całkiem tym, bo ten cały pień był po prostu jednym próchnem, więc okej. <laughs> I zaczęła tu kwitnąć. Tutaj wypuściła nowy pęd, o tak o z boku, na wysokości bardzo takiej e, dogodnej, bo na wysokości mniej więcej wysuniętej, <laughs> wyciągniętej ręki, więc to jest super. I zakwitła tutaj i to jest piękne, bo wreszcie może będą jakieś ja- śliwki. A tutaj jest druga śliweczka, którą sadziliśmy już my. I ona jest, kurde, sadzona trzy lata temu, a jest taka. <laughs> To jest cudowne, muszę ją przyciąć tylko <laughs> dosyć intensywnie, no ale to po, po owocowaniu oczywiście, bo w tym roku jest opcja, że zaowocuje. Bo kwitnie pierwszy raz. Kwitnie pierwszy raz. Um, dobra, chciałam znaleźć jakieś, jakieś e, kwiaty wiśni jeszcze, żeby się nimi nacieszyć, zanim całkiem odejdą. Bo one już odchodzą. Już niestety, już, już odchodzą. Już widać tylko takie o, takie pomponiki. Mm. Dobra, wezmę obiektyw makro i... Ale ta była, a jak pachnie! Jak pachnie, Boże, szkoda, że tego się nie da pokazać, jak ona pachnie. No i gruszka, a przynajmniej jedna z gruszek. Obie cierpią potwornie na zarazę ogniową. Yy, ale ta jest jakaś w tym roku zdrowsza. Obficie oblewana, zresztą obie oblewane obficie yy, miedzianem i ta jest jakaś w tym roku zdrowsza, ale nie odpuszczę miedzianu. Yy, jagody kamczackie, które też kwitły jak głupie, już powoli przestają, ale, ale jeszcze ciągle kwitną. E, zaplątałam się w jeżynę, a co? E, tu jest druga. Tu jest druga gruszeczka i ona ma pąki. I może te pąki coś też powie, powiedzą? Hmm. No w każdym razie yy, zbliżamy się do czereśni i ta czereśnia, ta czereśnia to są równolatki razem z tamtą małą śliweczką. <laughs> Ta czereśnia jest taka, taka wielka. I ona ma trochę kwiatków, ale nie przesadnie. Natomiast ta czereśnia też równolatka, bo to wszystko było wsadzone razem. Ma kwiatów całkiem dużo. Ja uwielbiam czereśnie, więc cieszę się strasznie. Tak, e, to jest jeden z, jeden z dowodów na to, jak bardzo wiało, bo bardzo wiało.
Tak, tutaj, tu jest kompost zeszłoroczny, ten taki fajny, widać po <laughs> skorupkach, wszędzie pełno, wszędzie pełno skorupek, ale to nic. E, I ja tutaj zamierzam, oczywiście na tamtym najdalszym, e, na, ta, na, na najdalszej krawędzi będzie fasola jak zawsze, bo tam po prostu można się do niej fajnie dostać. Ustawić stelaż na fasolę i ona tam się świetnie prowadzi. Natomiast tutaj, na tych klawiszkach, tutaj, tak, tego grządka nazywa się klawiaturowa, na tych <laughs> klawiszach będzie e, groszek i bób. Bo są niższe, można je łatwiej prowadzić, jest na, są na nie przygotowane tyczki. To niektóre tyczki są na fasolę już, bo są bardzo długie. E, więc... Mm, a tutaj próbuję, próbuję, próbuję nie dać się... Muszę podsypać. Och, bo już był większy i widzę, że znowu jest mniejszy. To jest żywokost. Żywokost, ulubiona roślina permakulturowców, a u mnie w ogóle nie chce gadać. To jest wstyd i hańba. To jest wstyd i hańba, czyli grządka na truskawki. I tam są truskawki. Serio, jak się przyjrzeć, to one są. O. Są. Tylko że poza nimi jest mnóstwo innych rzeczy, łącznie na przykład z melisą, która rośnie jak chwast u mnie w ogrodzie. Więc to naprawdę to trzeba zrobić. E, więc odliczanie tego, co trzeba zrobić, to już jest chyba punkt trzeci, e, jak nie czwarty, a w zasadzie jakby policzyć jeszcze, że powinnam ogarnąć łąkę, wyplewić tamtą gildię, tamtą gildię, e, o tą gildię z jabłonką, to trzeba, to trzeba naprawić. No to tych prac się zrobiło naprawdę bardzo dużo. To muszę obciąć, bo to jest kwiat rabarbaru, a ja chcę mieć łodygi rabarbaru, a nie kwiaty. Ale e, zanim to obetnę, to najpierw porobię temu zdjęcia, <laughs> bo jest bardzo ładny. W zeszłym roku był też yy, i też długo go nie obcinałam, bo mi się podobał po prostu i taka jestem nieracjonalna. Okej. A tak wygląda kopuła. Tak wygląda kopuła i tam teraz zaraz pójdziemy. A to jest jeszcze jedna żaba, którą muszę zjeść. E, aha. <laughs> To jest grządka, w której e, posiałam marchewkę, posadziłam cebulę i mm, posiałam jeszcze, posiałam jeszcze rzodkiewkę. I tak wygląda to, w jaki sposób bawią się w mojej grządce moje koty.
Eee, albo, albo psy. No jest agrowłóknina, którą ściągnęłam, bo wydawało mi się, że ta agrowłóknina robi więcej złego niż dobrego, bo jak tak strasznie wiało, to ona się po prostu tutaj znęcała nad tą cebulą. No cebula na szczęście jakoś chyba tam żyje, no kurde. Yy, gorzej z cebulą, której jeszcze w ogóle nie wsadziłam, <laughs> z cebulą, którą wsadziłam w kopule dużo później niż tą. Ale pomijając, że właśnie jakiś groszek łąkowy, który muszę wyrwać i rosną w ogóle jakieś totalne tony jakichś malutkich, nie wiadomo czego. Eee, I to raczej nie jest, nie są siewki, <laughs> marchewki. Eee, no to rośnie też rzodkieweczka, więc jest okej. No, to jest jedno, a, a to jest żaba. I muszę tą żabę zjeść. I muszę ją zjeść pilnie, bo e, to jest żaba patagońska, to jest żaba świętego Jana, czyli dziewanna. <laughs> To jest generalnie jedna wielka żaba i jest mi wstyd, ale, ale co no. Szczerość. Nie będę sobie sama próbować udowadniać, że jest lepiej niż jest. Natomiast tu jest całkiem dobrze. O, to jest czosnek. <laughs> Tak, to jest żaba, którą zjadłam w listopadzie i, yy, i ona teraz tak dobrze wygląda i całkiem dobrze smakuje. Czosnek jest już wysoki. E, nie mają się go ślimaki, więc myślę, że ten czosnek może zostać na dłużej w tej <laughs> grządce, w sensie na więcej lat, bo, bo tu jest ślimakowisko. To jest jedna z prac, które trzeba załatwić. Tak, koniecznie. Okej, dobra. No to te... <gasps> O kurde, to jest po prostu poranek. Poranek odkryć. Powinnam częściej robić poranki takie tego typu. Mhm. Yy. Wyostrzysz się? Może się wyostrzysz. Dobra, to jest pierwsza niezapominajka i to jeszcze taka niezapominajka, której nie siałam, nie sadziłam i nie wiem skąd się to wzięła i takie są najfajniejsze. Eee, to jest mięta, która rośnie w oczach. Ona rośnie w oczach i to jest cudowne, ponieważ e, ja bardzo lubię miętę, a bardziej niż ja to ją lubi mój mąż. A to... A to jest ul. To znaczy, to nie jest żaden ul, bo wiadomo, murarki się nie... Kto mnie tu zaczepia? Ursa! <laughs> Przyszła, macnęła mnie, powiedziała, tu jestem i uciekła. Tak, to cała Ursa. No, to jest jeszcze za wcześnie troszeczkę na nie. Tam jakąś jedną widziałam zbłąkaną, ale generalnie e, tutaj, o, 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 jest jedna.
Nie wiem, czy to widać, pewnie nie. Przyjdę tutaj z makro trochę później <laughs> i będziemy wtedy mieli używanie, bo one generalnie wychodzą, jak jest troszeczkę już cieplej, a w tej chwili jest jakieś piętnaście stopni w słońcu, więc poza słońcem pewnie bliżej dziesięciu, więc, <clears throat> więc dla nich chyba jeszcze, mm, ale yy, no, ale to jest cudne, to jest piękne. E, Okej, kończy chyba mi się czas. No to jeszcze ostatni szybki rzut oka na kopułę. E, o, o Boże, to się nie chce otworzyć. Tak, i tym pięknym widokiem e, kwitnącej brzoskwinki skończylibyśmy na dziś. E, bo ja muszę w ogóle, zanim jeszcze coś tu więcej pokażę, to ja muszę zobaczyć, jakie były straty w nocy, bo na pewno jakieś ślimaki coś zjadły. Okej, no to, to by było na tyle. E, w ten piękny poranek. Pa.